Dzisiaj wybieramy się z wizytą do Bejis, miasteczka zwanego miasteczkiem wody i źródeł, znajdującego się w północno-zachodniej części prowincji Castellón u podnóża gór Javalambre w komarce Alto Palancia. Historia tego miejsca jest niezwykła i długa, bo jego charakter przejścia między Aragonią a Walencją oraz obfitość wód uwarunkowały ciągłość osadnictwa w tym miejscu. Malowidła jaskiniowe, czyli już mamy mnogość jaskiń w tym miejscu, sięgają 7000 lat. Pozostałości archeologiczne z czasów iberyjskich. Ja zawsze Iberów porównuję z naszymi Sławianami, bo jest tyle podobieństw zauważyłam, że także oni w tym czasie mieli tutaj Iberów, a my mieliśmy nasze miejsce Sławian. Później też się pojawiają pozostałości po Rzymianach, którzy podbili ten teren, i również pojawiają się pozostałości po podboju muzułmańskim. Gospodarka oparta na inwentarzu żywym i rolnictwie musiała więc polegać na wykorzystaniu środowiska naturalnego, aby wyjść naprzeciw. Pod koniec XVI wieku zaczęła się co jest bardzo ciekawe, od zbierania śniegu, <laughs> dostarczania, które później były dostarczane do Walencji. I je zbierano w takich wykopanych, poobkładanych kamieniami miejscach zwanych nevera, czyli to przekładamy zwanych lodówka. I to jest też zachowane w tym miejscu. Tworząc najwyższą koncentrację złóż śniegu z zachodniej części Morza Śródziemnego i później transportowano to dalej. Czasem ten śnieg eksportowano do Afryki.
I robili tak, że zbierali ten śnieg, zbierali ten lód, składowali, udeptywali, potem przekładali to słomą i następna warstwa, i następna. I tak układali. A potem, jak już się zrobiło ciepło i w innych rejonach potrzebowali lodu, to był w tym czasie był rarytas wypić coś schłodzonego, gdy przyszło lato. A więc to kroili i ładowali na osiołki i transportowali to. Wiadomo, że przez tą długą drogę był spory ubytek, ale to tak zabezpieczali jeszcze słomą, tak owijali, że zawsze coś z tego lodu pozostawało. Co odwiedzać w tym miejscu? A więc dochodzimy do starego zamku, pochodzącego z czasów rzymskich, który został zreformowany w całej swojej historii i który dziś zachowuje jedynie pozostałości murów i zbiorników. Do miasta Bejis wchodzimy przez portal, obok którego znajduje się pustelnia Dziewicy z Loreto, patronki Bejis, dzieło z XVIII wieku. Na ulicy Ballesteria znajduje się tak zwany Granero del Infante, który ma dwa piękne herby. Kościół parafialny z XVI-XVII wieku ma renesansowe boczne drzwi wejściowe z 1554 roku i krajobrazowe atrium uzupełnione łukami ze starego ratusza. Już na obrzeżach miasta, przy drodze prowadzącej do Fuente de los Clóticos, czyli do fontanny Los Clóticos, znajdujemy najważniejsze dzieło architektoniczne w akwedukcie Bejis. Stoi tam akwedukt, bardzo okazały. Dzieło to zostało uznane za narodowy zabytek historii i składa się z 5 łuków osadzonych na potężnych ashlarkach.
W muzeum jest tam bardzo ciekawe muzeum, w którym możemy podziwiać ciekawą, zgromadzoną kolekcję etnologiczną i archeologiczną właśnie z tego maleńkiego obszaru. Obowiązkowe jest zwiedzanie określonych miejsc, takich jak Fontanna Los Cloticos, gdzie obowiązkowe są Agua de Bejis, czyli woda z Bejis, Mansiony de Artes de Abajo, Arteas de Arriba, Los Pérez, Ríos Arriba i Las Ventas. A więc Bejis i jego wody, to jest właśnie najważniejsze. Woda Bejis jest jedną z najlepszych na świecie. Powtarzam, woda Bejis jest jedną z najlepszych na świecie. O jego doskonałości świadczy między innymi słaba oligonometria mineralizacyjna z niewielką ilością suchej pozostałości i niską zawartością soli. Więcej na ten temat można znaleźć w jakichś opracowaniach naukowych. To naprawdę jest bardzo, bardzo zdrowotna woda. Zwiedzamy tam tą właśnie fontannę Los Cloticos, Bejis, próbujemy oczywiście wody i jeśli ktoś by postanowił spędzić tutaj wakacje, ferie, tutaj rozpoczynają się 3 lutego w święto San Blas, świętego Blasa, w którym wyrabiane są typowe bułki San Blas. Święto patrona ku czci Matki Bożej z Loreto to pierwszy dzień września, więc ulice Bejis są wypełnione popularnymi świętami, w których zarówno mieszkańcy, jak i odwiedzający Bejis są zainteresowani jego ciekawymi atrakcjami. Okolica Bejis to przepiękne, naturalne środowisko naturalne. Jest wiele tras do pieszych wycieczek i są też przewodnicy, którzy organizują takie wyprawy, ale można też i samemu. I Także te wycieczki są organizowane po obszarze miejskim, gdzie zawsze możemy cieszyć się z pięknych krajobrazów. Już te widoki są widoczne na Peña Escavia, La Hoz, La Juliana, Los Tajos, źródła Rio Palancia, na rzekę Palancję. Por ejemplo, trasa Los Molinos. To dla przykładu wychodzimy z Bejis, z miasteczka, obok punktu informacyjnego Fontanas, punkt przylotu Bejis Fuente del Santo, czas 1 godzina 30 minut, stopień trudności niski, różnica wysokości 150 metrów, a więc nie jest tyle. To jest tylko trasa 3325 metrów i się spaceruje między kanałami Palancia i znajdziemy tam pozostałości mostu z XIII wieku oraz przypatrujemy się, jak użyta jest siła rzeki w tartaku. Obserwujemy młyny mielące mąkę, które już są nieczynne, ale jeszcze pozostały. Jeden młyn do napełniania i dwie lekkie fabryki. Jak to kiedyś wszystko pracowało i było umiejscowione obok rzeki i pracowały siłą wody. Inna trasa to na przykład wspinaczka na wspaniałe widoki na Valle de Canales, a przy zmianie zbocza zaskakujący widok na Bejis i na pasmo górskie Espadán. Przepiękne pasmo trudne do zdobycia w tych górach pełnych przepaści, pełnych podejść. W innych czasach ukrywały się całe grupy ludzi. I było to nie do zdobycia. Rzeka Palancia też jest właśnie do zobaczenia.
I to by było na tyle. Także przepiękne miasto pełne wody, pełne kanałów, pełne basenów rzecznych i użycia. Jak jest wszystko pokazane, jak to kiedyś między akweduktem, między takimi rynienkami, które budowano w kamieniach, jak to płynęła woda, jak użyźniała pola i jak to wszystko pięknie zagospodarowano i jeszcze używano to w fontannach miejskich i do picia, i także były wydzielone pralnie miejskie, gdzie ludzie prali swoje rzeczy i też było wydzielone miejsce, gdzie myli owoce, warzywa. Coś pięknego. Wszystko to jest zachowane, zakonserwowane i woda płynie i jest tam butelkownia wody. Butelkują to. Też jest woda sprzedawana. Ta woda się nazywa Aqua de Bejis, woda z Bejis. Dzisiaj wybieramy się z wizytą do Bejis, miasteczka zwanego miasteczkiem wody i źródeł, znajdującego się w północno-zachodniej części prowincji Castellón u podnóża gór Javalambre w komarce Alto Palancia. Historia tego miejsca jest niezwykła i długa, bo jego charakter przejścia między Aragonią a Walencją oraz obfitość wód uwarunkowały ciągłość osadnictwa.